Witam Was serdecznie na moim kanale, z tej strony Gosia. Dziś chciałam Wam pokazać, co tutaj u mnie kwitnie, jak tutaj rośliny wyglądają. Ogólnie co ja tutaj będę robić, bo myślę tutaj zmienić troszkę rabatę jedną. Tutaj jeśli chodzi o ten taki zacieniony zakątek, to ja nagrałam osobne wideo, jakie tutaj rośliny są posadzone. To jest rabata od wschodu i tutaj wszystkie te rośliny napisałam Wam, co tutaj rośnie na tej rabacie. Więc jeżeli kogoś to interesuje, to na samym końcu jest taka miniatura i tam po prostu sobie trzeba kliknąć i tam się wyświetli ten filmik. Jeśli chodzi tutaj o rośliny, to pokażę Wam, jak wygląda hortensja, która mi troszkę podmarzła. Ja tą hortensję dwa lata temu kupiłam jesienią za pięć złotych. W zeszłym roku myślałam, że sobie ją posadzę do ogrodu, ale jej nie posadziłam. I w tym roku tak po prostu z garażu wyciągam i ona była tutaj na zewnątrz. I akurat było u mnie minus dwa, może minus trzy i ona mi troszkę podmarzła. Po prostu zostały liście tak, po prostu zwiesiły się te liście i tak jakby ta jedna część, bo to stało przy, przy domu, więc jednak od domu było cieplej, a tutaj po prostu część tych liści zmarzła. Jak możecie sobie zobaczyć. Mogłam w sumie to tutaj oberwać, bo myślę, że tutaj z, z kącików liści po prostu by już wypuściła te liście. No ale nie zrobiłam tego, więc myślę, że teraz to po prostu sobie przytnę. Roślina na razie tutaj nie widzę, żeby ona mi tutaj jakaś pleśń czy jakieś choroby, więc mogłaby nawet tak stać, ale żeby to nie wyglądało tak brzydko, no to ja sobie po prostu to tutaj, wiecie, oberwę. Więc tak wygląda moja hortensja ogrodowa, która mi podmarzła. Tutaj dostałam takie roślinki na Dzień Matki. I powiem Wam tak, ja miałam sobie sprawdzić, co to jest, ale zapomniałam, więc jeżeli ktoś wie, to może mi tam napisać pod dołem w komentarzu. To jest taka, powiem Wam, nie wiem, około dziesięć centymetrów ma ta roślinka, ale tak mi się spodobały te kwiatuszki. I to akurat było za sześć złotych, a ta była za złotówkę. No i fajnie to wygląda. Tutaj jest jakiś chwast. Muszę się tego pozbyć. I tutaj drugą roślinkę, którą dostałam, to jest ciemiernik. Ciemiernik taki.
Strasznie zależało mi na tych pełnych. Także kwiatuszki już przekwitły, już nie wyglądają, ale są pełne. Myślę zebrać nasiona i myślę sobie go wysiać. Później myślę tutaj dać pończochę, żeby nie, nie zapomnieć o tym, żeby pozbierać te nasiona i sobie po prostu je spróbuję wysiać, żeby ich tutaj było więcej. Tutaj Wam pokażę rabatę, którą tutaj mi słońce świeci. Nie wiem, czy będziecie dobrze widzieć, ale myślę, że, że będzie ok. Tutaj jest rabata hortensjowa i tutaj wiosną jest dosyć dużo słońca. Przez jakieś, myślę, trzy cztery godziny tutaj ta rabata jest tak nasłoneczniona. Jest od wschodu. No ja tutaj mam te hortensje. One mi praktycznie dwa lata temu kwitły pięknie. W zeszłym roku praktycznie w ogóle tutaj nic nie kwitło. W tym roku widzę, że dwie hortensje bardzo ładnie wypuszczają, a dwie hortensje tak średnio. Jedna praktycznie tylko od dołu wypuszcza. Na razie zostawię, zobaczę. Ale tutaj miałam właśnie tą taką dużą i mąż mi ją tam posadził na sam koniec. I myślę tutaj coś innego posadzić. Tam mam barwinka i myślę tego barwinka tutaj usunąć i myślę posadzić tutaj tego klona. Klona w zeszłym roku dostałam i myślę właśnie go sobie tutaj posadzić na tą rabatę, bo on również po prostu musi być jednak zabezpieczony, żeby, żeby go ten mróz nie ściął, więc zależy mi na tym, żeby on jednak przetrwał, <laughs> bo dostałam, a już kiedyś mi zmarznął klon, więc chcę go tutaj posadzić, żeby jednak był w takim zacisznym miejscu. No i teraz sobie przejdziemy, co tutaj, jak tutaj rabata wygląda. Tutaj już się pięknie rozkwitnął ten rododendron. Tutaj tulipany już pomalutku przekwitają. I tak byłam w szoku, że tak długo kwitły, bo teraz były te chłody i troszkę przystopowało to wszystko. Tutaj taka malutka azalia. Także myślę tą azalię właśnie posadzić tu, gdzie te tulipany, żeby po prostu bliżej, bo ona jest tak troszkę niefortunnie wsadzona.
Tutaj takie tulipany. Już ostatnie podrygi, już wszystko wycinałam tulipany. Pięknie hosty tutaj się zazieleniły. Ta azalia, pomimo tego, że były u mnie tak przymrozki minus dwa, minus trzy maksymalnie, to pięknie ona tutaj jest w takim zacisznym miejscu, nic nie zmarzła, nic tutaj się z nią nie dzieje i bardzo ładnie dalej kwitnie. Tutaj już coraz to większe pąki na krzewuszkach. Po prostu za kilka dni to tu będzie pięknie kwitnąć. Tutaj jeszcze tulipany. Aż jestem w szoku, że one tak długo kwitną. Tutaj sobie zrobiłam taki rząd żurawek i tutaj były większe te kępy. Ja sobie je podzieliłam, bo stwierdziłam, że jednak chciałabym tutaj zrobić przedłużenie. Tak sobie możecie zobaczyć, tak to wygląda. Tutaj tulipany jakieś takie, powiem Wam, tak to jakoś posadziłam, nie wiem <laughs> czemu, ale w tej mojej ziemi po prostu beznadziejnie rosną. Tutaj jest bodziszek i ten bodziszek, on miał kwitnąć dopiero w lipcu. Tak przynajmniej było tam napisane. I wydaje mi się, że to może nie być ten, ten bodziszek właśnie, no bo tutaj jest drugi i on jak na razie nic tutaj nie wypuszcza. Tutaj właśnie zrobiłam ten rząd żurawek, bo podzieliłam po prostu tamte i stwierdziłam, że chciałabym, żeby tutaj był taki rząd do lawend, żeby to się tam zakończyło. I przesunęłam, bo wcześniej tutaj miałam rozchodniki, więc rozchodniki będą jako takie drugie tło. Tutaj są właśnie te ciemierniki, gdzie chciałabym po prostu tutaj ich mieć więcej. Tutaj karagana pięknie nadal kwitnie. Żółte kwiatuszki.
Tutaj ostatnio mi ktoś mówił, że mam piękny trawnik i co robię, że jest taki ładny, że nie ma mniszka, nie ma chwastów. No i przeważnie jak jest skoszone, to ja nagrywam, a dziś nie ma skoszone, więc możecie sobie zobaczyć, również mam tutaj mniszka i również no ten trawnik, wiadomo, on na wideo wygląda troszkę ładniej niż w rzeczywistości jest. Nie wiem, tak mam po prostu, że ta trawa wygląda na bardziej soczystą, taką zieleń. A ona taka nie jest taka, wiecie, bardzo taki ten trawnik zielony. Myślę, że jak ktoś sobie zrobi zdjęcie swojego trawnika, to myślę, że on na zdjęciu zawsze wygląda lepiej niż w rzeczywistości jest. Tutaj rabata, która cały czas się zmienia i jeszcze po prostu się tutaj zmieni, bo tam mi ćma bukszpanowa mi tam załatwiła jednego bukszpana. Powiem Wam, miałam go opryskiwać, ale w końcu go nie opryskałam, no i wiedziałam, że tak będzie. Więc no jest jak jest, będę go musiała stąd usunąć. Tutaj nadal jeszcze troszkę tam kwitną te tulipany Angelique. Myślę, że to są te Angelique, bo długo kwitną i, i pięknie wyglądały bardzo długi czas. No i oczywiście to trzeba cały czas obrywać. I tutaj zaczynają mi kwitnąć czosnki. Tam oczywiście sosna również mi się nie przyjęła, więc ja ją będę musiała wykopać stąd. Tutaj zaczynają kwitnąć również te kocimiętki. To są młode sadzonki, więc nie ma jeszcze jakiegoś, wiecie, efektu. No i czosnki. Myślę w tym roku podsypać nawozem czosnki, bo nie są takie te główki ogromne jak w zeszłym roku. Ale również to bardzo fajnie wygląda. Tak chciałam, żeby tutaj coś było takiego kwitnącego. No i tak to wygląda w kwietniu. Tutaj mam powojnika i już za niedługo będzie tutaj kwitnąć. Co prawda kilkoma kwiatuszkami, ale super. Cieszę się bardzo, bo w zeszłym roku po prostu mi go całkowicie prawie ślimaki zjadły. I tutaj nic nie było. Zresztą jak możecie sobie zobaczyć, tutaj znów ślimaki mi go zjadły.
Także tutaj są dwa powojniki, bo jeden powojnik to jest ten wczesnokwitnący, właśnie ten. Tak jakoś tutaj poszedł w tą stronę, no bo tutaj więcej słońca świeci. Tutaj na dole jest drugi powojnik, który jest późno kwitnący i on również tu pięknie powypuszczał, więc myślę, że latem będzie pięknie tutaj kwitnąć. Tam mój variegata bez lilak, jak kto woli. Uwielbiam go za te listeczki, ale w tym roku kwitnie oszczędnie, powiem Wam. Ma tylko trzy kwiaty, także szału nie ma. Tutaj jest białobok. Uwielbiam go. Ja w zeszłym roku się śmiałam, że to jest taka pokraka, bo on jest taki, no nie rośnie tak jak zwykła choinka, tylko po prostu on jest szczepiony. Taka duża sadzonka była kupiona i on tutaj rośnie już chyba czwarty sezon albo trzeci. I tylko raz mi kwitnął na takie różowe szyszeczki, ale on i tak, jeśli chodzi o te przyrosty, no to jest po prostu zjawiskowy, ja go uwielbiam. Tutaj kolejny klematis i pięknie w tym roku się tutaj zazielenił, więc myślę, że już tutaj z roku na rok będą coraz to ładniejsze te klematisy. Tutaj Wam jeszcze pokażę, jest to azalia, którą w zeszłym roku kupiłam za pięć złotych. Ona jest taka piękna, koralowa. Tutaj kolejny powojnik, który ma pąków. Myślę, że będzie pięknie tutaj wyglądał. Pięknie będzie tutaj zachwycać. No i tak ogród się prezentuje w kwietniu. To znaczy, jak na kwiecień, to powiem Wam, że ja po prostu jestem zaskoczona, że w tym roku tak dużo roślin już kwitnie. Wszystko po prostu jest tak jakby o miesiąc wcześniej.